Witam serdecznie, nazywam się Domas Adam. Znajdujemy się u mnie w stolarni w miejscowości Nowy Wiśnicz. Zajmuję się aranżowaniem, projektowaniem, doradztwem pełnym w zakresie tego słowa znaczeniu, wykonywaniem mebli na zamówienie z różnych materiałów, tak jak to teraz na rynku można spotkać. Firmę prowadzę wspólnie z bratem, który też dużo, dużo serca i duży, duży wkład swojej osoby w tą firmę, w tą działalność daje. Zatrudniamy 6 osób, więc generalnie nie jesteśmy jakoś bardzo dużą firmą, ale na ten rynek, na te potrzeby, które tutaj są, które tutaj potrzebujemy, które mamy, to jest nam wystarczające. Szkolimy też uczni, którzy swoją młodą osobą, ich zaangażowaniem chcą iść drogami stolarstwa. Cieszymy się z tego, że Pan Bóg daje nam dużo pracy, dużo, dużo, dużo klientów, dzięki którym możemy się rozwijać, a przede wszystkim dziękujemy Panu Bogu za ludzi, pracowników, których nam Pan Bóg dał, dzięki którym możemy prowadzić tą naszą działalność. Znajdujemy się w zakładzie, który bardzo dawno temu założył nasz tata. Prowadził ten zakład stolarski do 96 roku i po jakimś czasie, kiedy tata zmarł, no powiem szczerze, ja byłem za mały na to, aby móc podjąć decyzję o dalszym prowadzeniu firmy, dalszym prowadzeniu zakładu. Podjąłem decyzję, że nie będę kontynuował, choć w tym zakładzie brałem praktyki, tutaj w zasadzie się nauczyłem rzemiosła stolarskiego. Postanowiłem pójść do pracy, w zawodzie oczywiście stolarz, po to, aby zdobyć doświadczenie, nabrać odwagi, poczytać, co do mnie Pan Bóg mówi przez pracę w innym zakładzie. Pracowałem 9 lat w firmie meblowej, produkując meble, łapiąc więcej doświadczenia. I po tym czasie postanowiłem otworzyć zakład i to było 15 lat temu. Od 15 lat produkujemy tutaj na tym miejscu, produkujemy nasze wyroby, nasze produkty. Początki były trudne, naprawdę bardzo trudne.
Było już tak, że no, było przez niefrasobliwość tak naprawdę decyzji, braku podjęcia tych decyzji albo podjęciu złych decyzji. Już mieliśmy na myśli pożegnanie się, to było na samym początku, pożegnanie się z prowadzeniem dalszej działalności. Po tym, kiedy trafiłem na dobrych ludzi, którzy mnie otoczyli swoją opieką, doradztwem i udało się nam wybrnąć z kłopotów, wybrnąć z tych trudności, w których się znaleźliśmy, przede wszystkim z długów, kredytów i nie tylko. I do tej pory udaje nam się jakoś to iść do przodu, aby, no właśnie, aby się jakby udoskonalać w tym wszystkim, co przed nami jeszcze. Na samym początku mieliśmy jednego pracownika. Pracuje on do dnia dzisiejszego. Jest dobrym fachowcem, dobrze wyszkolonym. Jak sam twierdzi, że dobrze mu tutaj u nas, cieszy go ta praca i nie myśli na razie szukać innej. Po jakimś czasie, po 2 latach, 3 latach, kiedy z pracy, w której ja byłem, zwolnił się pracownik, współpracownik, zapytał się mnie, czy bym go nie chciał zatrudnić. Bezwzględnie powiedziałem, oczywiście, jak najbardziej zapraszam. On jest teraz też z nami do dnia dzisiejszego. Potem kolejny, potem kolejny i tak dalej. No do tej pory mamy, i tak jak wspomniałem wcześniej, zatrudniamy sześciu pracowników. Każdy, myślę, przedsiębiorca o tym dobrze wie, że właśnie dobrze zarządzanie wspólnotą pracowniczą, wspólnotą firmy, bo tak ją nazywam, dobre zarządzanie jest, nie przychodzi tak od sobie, nie przychodzi samo. Pomocą jest przede wszystkim zdrowa i dobra relacja z Panem Bogiem, ale przede wszystkim opieka drugiego człowieka, opieka właśnie współbrata, z wspólnot różnych, o których wspomnę. Natomiast cieszymy się, jako pracodawcy, że możemy dzięki tej drodze, na którą nas Pan Bóg powołał, dać pracę tym właśnie ludziom, którzy z nami są. Dziękujemy im bardzo za zaangażowanie. Produkujemy meble wysokiej klasy. Możemy czuć się usatysfakcjonowani z tego, że klienci, którzy do nas trafiają i później korzystają z naszych usług, korzystają z mebli, których my im dostarczyliśmy, Po kilkunastu latach, po kilku latach wracają i zamawiają nadal, zamawiają kolejne, czy też później ich rodziny. Nawet nie mamy strony internetowej, bo nam już nie jest ona potrzebna, tak poczuliśmy, troszkę z zaniedbania, ale twierdzimy, że nie jest ona nam potrzebna. Nie mamy nigdzie żadnej reklamy, nie reklamujemy się nigdzie w żadnych billboardach, ścianach i tak dalej, gazetach, broszurach. Jesteśmy zdani tylko i wyłącznie na wolę Pana Boga, bo tak naprawdę ja odbieram to jako drogę i stałem się dzierżawcą tego wszystkiego, co mam. Ja nie jestem właścicielem, jestem tylko dzierżawcą. Właścicielem jest zawsze jeden, Pan Bóg, a my jesteśmy tylko i wyłącznie jego dzierżawcami. I staramy się dobrze okopywać tą naszą stolarnię, tak zwaną winnicę, po to, aby rozkwitała i dawała radość każdemu, kogo Pan Bóg postawi na naszej drodze. Za to Mu dziękujemy. Jak dobrze wiemy, praca to nie jest to, co dla nas powinno być najważniejsze. Praca jest ważna, bardzo ważna, ale nie najważniejsza. Najważniejsza dla mnie osobiście jest zdrowa, dobra, bardzo dobra relacja z Panem Bogiem. Bo to dzięki Niemu jestem tutaj, w tym miejscu, gdzie jestem, jako osoba, jako pracodawca, jako rzemieślnik, jako osoba, która chce i pragnie dążyć do celów, a przede wszystkim jako ktoś, kto pragnie robić coś więcej ponad pracę. Dzięki Panu Bogu jestem mężem i ojcem piątki dzieci. I to właśnie te dzieci motywują bardzo do tego, aby iść tą drogą, jaką idziemy. Tak jak wspomniałem, mamy piątkę dzieci, najstarszy ma 23 lata, najmłodszy 3 latka, więc dosyć duża różnica, ale dziękujemy Panu Bogu za każdego z nich. Udało nam się wspólnie z żoną zbudować w naszej podświadomości, w naszych myślach to, aby iść drogą budowania wspólnot. W pewnym okresie mojego życia na naszej drodze pojawiła się osoba, która zadzwoniła do mojej żony, zaproponowała jej, zapytała, czy nie chciałaby wysłać mnie jako męża na rekolekcję z jej mężem do Księży Sercanów, na rekolekcje wielkopostne do Gródka. No, moja żona się, że tak powiem, zgodziła. Ja z nią porozmawiałem, też chętny na to byłem. Po czym już wtedy szukałem różnych dróg, bo to był ten moment takiej perturbacji, w której się znalazłem. No, złej drogi tak naprawdę, bo nie zawsze było kolorowo, nie zawsze było dobrze.
I tam spotkałem ludzi, których do dzisiaj znam, których do dzisiaj szanuję i cenię ich dobre słowo, które było skierowane do nas. Tak pojawiła się w mojej głowie myśl robienia czegoś więcej, ponad firmę, spotykania się, rozmawiania, budowania. Dzięki temu, że tam pojechałem i poznałem duszpasterstwo przedsiębiorców i pracodawców, które wiedząc, że mając świadomość, że to będzie dobre, zresztą tak się to też stało, wstąpiłem do tego duszpasterstwa. Starałem się kontynuować przyjeżdżanie na spotkania, które dawało mi naprawdę dużą czerpnię wiedzy, dużą czerpnię pewności, ale dobrych słów. A przede wszystkim spotkania się z drugim człowiekiem, z którym można zadać pytanie i porozmawiać. Słuchaj, mam taki, a nie inny problem, nie wiem, jak to rozwiązać, masz jakiś pomysł, mógłbym z tobą porozmawiać, zamienić jedno słowo, jaką byś widział alternatywę czy drogę w tym czy w tamtym kierunku. Wszystkim steruje Pan Bóg. Ja sobie później to uświadomiłem. Nie ma niczego na tej mojej drodze, jeśli nie łaska Boga. I też tak było w tym przypadku, że pojawiłem się na drodze duszpasterstwa. Tam mnie jako przedsiębiorcy otworzyły się oczy, zrozumiałem błędy, których z czasem, biegiem czasu udało mi się wyeliminować. Później na naszej drodze pojawiły się różne propozycje wspólnot, pojawiły się różne propozycje zawiązywania wspólnot, też wspólnie ze znajomymi tutaj od nas z miejscowości wspólnie zorganizowaliśmy kilka kursów alfa, po których to zawiązaliśmy wspólnotę, zawiązała się wspólnota, w której jesteśmy członkami, wspólnota Strumieni. Pojawił się spokój ducha, spokój wewnętrzny, gdzie można teraz spokojnym, czystym sercem myśleć o rodzinie, myśleć o pogłębianiu relacji z Panem Bogiem, myśleć o budowaniu i wzmacnianiu firmy. Dzięki temu człowiek jest, przynajmniej ja stałem się wolniejszy. Wolniejszy w charakterze niefinansowym, wolniejszy w charakterze takim, że coś jest dla mnie ważne, a coś jest dla mnie mniej ważne. Dla mnie na chwilę obecną najważniejsza jest rodzina i budowanie z nią relacji. To też bardzo często wybieramy się wspólnie z dziećmi, wybieramy się wspólnie z synami na różnego rodzaju plenery związane z przyrodą. I od 6 lat jestem organizatorem, gdzie też już tak naprawdę zawiązała się wspólnota. Już mówię czego. Jestem organizatorem, czy współorganizatorem tak naprawdę, ale bardziej koordynatorem czegoś takiego jak spływy kajakowe dla ojców z dziećmi.
Pływamy po różnych rzekach Polski. Na tych naszych spływach, które trwają kilka dni, pojawiają się ojcowie z dziećmi, z córkami, z synami. Pojawiają się kapłani, tak aby oni nas też uduchowiali, aby nas też wzmacniali. Oni są też dla nas bardzo ważni, więc jakby pragnę, aby to nasze też dzieło w jakimś sensie, prawda, przez Pana Boga dane, dawało radość tym, którzy z nami pływają. W dwóch turnusach w sumie było 120 osób, na jednym 80, na drugim 40, więc widzimy, że zaangażowanie jest coraz większe a większość z nich już pływa z nami od samego początku, cieszy ich to, żyjemy tym, później po zakończonym spływie mamy jakieś spotkania, jakieś podsumowania i tak dalej, więc to też jest jakiś wywdzięk. Moim pragnieniem i marzeniem jest to, aby móc dalej kontynuować to wszystko, do czego Pan Bóg mnie powołał. Jeśli nikt mnie nie wyprzedzi, to za jakiś czas na pewno będę pragnął, aby stworzyć grupę i tutaj w Bochni mogła się zawiązać wspólnota, kolejna wspólnota przedsiębiorców, którzy pragną lub chcą, tak jak ja, iść drogą w bezpośrednim kontakcie z Panem Bogiem, w relacjach zdrowych do drugiego człowieka, do klienta, do pracownika, nawet do samego siebie w takim zamyśleniu. Myślę, że to tyle, jeśli chodzi o to, o czym ja chciałbym powiedzieć jako właśnie jako zaangażowany w to, aby robić coś ponad to, co dla nas jest ważne, ponad pracę, robić coś właśnie dla drugiego człowieka. Iść tą drogą, którą Pan Bóg nas, do której Pan Bóg nas powołał.